Hej kochani, jak zapewne możecie zauważyć, dzisiaj troszkę inne ustawienia. Postanowiłam, że zobaczę, jak to wszystko będzie wyglądało, kiedy ja będę pomiędzy aparatem a ścianą i zobaczę, czy da się jakoś fajnie rozmazać, rozmyć tę ścianę. Troszkę się boję, że ten fokus może wariować, dlatego że nagrywam w świetle dziennym, a jak nagrywam w takim świetle nie do końca stałym, to może trochę wariować. No ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie ładnie i dajcie znać, jak to wszystko wygląda. Dzisiaj zapraszam Was na test podkładu. Wiem, że lubicie tego typu filmy, więc przychodzę właśnie z testem Maybelline Affinitone. Powiem Wam szczerze, że nigdy tego podkładu nie miałam. Pierwszy raz go mam i jestem bardzo go ciekawa, zwłaszcza że dostałam pod ostatnim haulem komentarze, że dla wielu osób jest to najgorszy podkład, jakiego używały w życiu, więc tym bardziej mnie to zaintrygowało, co jest z nim takiego nie tak. No i muszę go po prostu przetestować. I tak w ogóle swoją drogą muszę powiedzieć, że ten podkład kojarzy mi się z dziewczynami z kanału The Due Donne. Dajcie znać, czy pamiętacie te dziewczyny, bo one nagrywały kilka lat temu i właśnie z nimi kojarzy mi się ten podkład, dlatego że one kiedyś chyba nagrały test tego podkładu i w ogóle go używały, więc tak mi się właśnie z nimi kojarzy. I zawsze miałam ten podkład za jakiś produkt, który jest fajny, dlatego że naprawdę powiem szczerze, że nie słyszałam o nim takich złych opinii i bardzo mnie zdziwiło to, jak dostałam właśnie kilka komentarzy pod filmem, że właśnie ten podkład jest niefajny. Więc dzisiaj sobie przechodzimy zrobić, jak to wszystko wygląda, jak to będzie wyglądało na twarzy. Jeżeli chodzi o kolor, jaki ja mam, to jest 03 Light Beige i to jest najjaśniejszy kolor dostępny normalnie w drogeriach stacjonarnych i chyba internetowych, przynajmniej u nas w Polsce, o tym mówię, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że do mnie będzie dobrze dobrany, dlatego że teraz jestem tak bardzo leciutko opalona, ale już wiecie, schodzę z takiej bardzo zimowej skóry na trochę bardziej letnią, więc mam nadzieję, że będzie dobry. Zaczynamy. Jeżeli chodzi o podkład, to ja go kupiłam w Rossmannie na promocji minus 49% i kosztował mnie około 12-13 zł. On jest takim dosyć płynnym podkładem, ale jak go tak właśnie wstrząsam, mam nadzieję, że to słychać, to on właśnie tak chlupocze, ale nie tak bardzo płynnie, tylko tak zawiesiście, <laughs> jeżeli mogę to tak określić. Podobno jest dosyć płynny. I co ja tu mogę powiedzieć o tym? No jest trochę płynny, ale myślałam, powiem szczerze, że będzie bardziej płynny, bo wszyscy tak mówili, że on tak ścieka, wypływa. Spodziewałam się troszkę jednak konsystencji bardziej płynnej, wręcz wodnej. A tu się okazuje, że nie ma takiej tragedii. Jeżeli chodzi o nakładanie, będę go nakładać wilgotnym beauty blenderem, który jest dosyć mocno odsączony, więc mam nadzieję, że mi nie zaburzy, że tak powiem, efektu na twarzy. W ogóle to jest oryginalny beauty blender, z którego jestem naprawdę zadowolona, ale o tym pewnie w innym filmie. I teraz sobie zacznę nakładać na jedną część twarzy, żeby zobaczyć, jakie to ma krycie, jakie to ma wykończenie i czy to mi się w ogóle spodoba. Jeżeli chodzi o kolor, to już widzę, że jest ładny, żółty, natomiast będzie odrobinę ciemniejszy od mojej szyi. Dosłownie odrobinę.
Więc jeżeli ktoś jest bardzo, bardzo blady, to już widzę, że to nie będzie niestety dla niego podkład. Zresztą gadałam z Olą z kanału Hidden Dreams, która jest naprawdę bardzo, bardzo jasna i ona powiedziała, że dla niej ten podkład był po prostu pomarańczowy. No i kurczę, powiem Wam, że raz, dwa go nałożyłam. Właściwie to już mam nałożony na jedną połowę twarzy. Chyba w trzech ruchach to zrobiłam dosłownie. I krycie ma no, naprawdę całkiem niezłe. Właśnie też o nim tak słyszałam, że on ma całkiem niezłe krycie. A wykończenie wyszło mi takie satynowo-matowe. Ale tak jak mówię, to też przez to, że ta gąbka jest dosyć sucha. W ogóle jeżeli chodzi o ten Beauty Blender, tak jeżeli mam powiedzieć, jeżeli chodzi o moje odczucia, to moim zdaniem ta gąbka zostawia najbardziej matowy efekt z wszystkich gąbek, jakich używałam w życiu, a używałam ich chyba z 6 różnych, więc mam już porównanie i akurat, no niestety cena ceną, ale jakoś tak ten Beauty Blender najbardziej do mnie przemawia. I tak wygląda pokryta jedna połowa twarzy. Krycie naprawdę bardzo dobre, powiedziałabym, że dobre w kierunku mocnego, więc naprawdę jest ok, zwłaszcza że nie nałożyłam tego podkładu aż tak dużo. No a poza tym gąbka troszkę wpije zawsze, więc teraz pora na drugą część twarzy i zobaczymy. I tę resztkę, co mam na ręce, to sobie właśnie tutaj na szyi rozprowadzę, bo po pierwsze w ogóle muszę sobie wyrównać oczywiście kolor szyi z twarzą, ale po drugie mam też troszkę wyprysków, więc tutaj je trochę pokryję. No i naprawdę na razie mi się całkiem podoba. Nie przykryło mi tutaj takich pojedynczych czerwoności, ale to tam mniejsza, aż tak nieważne. Pewnie w aparacie w ogóle nie będzie widać tego. No i rzeczywiście efekt jest taki dosyć satynowo-matowy. Przy ilości, którą nałożyłam na twarz, widzę go na twarzy, po prostu no widzę, że mam podkład, bo tutaj przy ustach mi się troszkę więcej go zebrało i myślę, że jeżeli ktoś nie lubi bardzo mocnego efektu widoczności podkładu, to albo musi go użyć mniej, albo po prostu <laughs> musi użyć innego podkładu, ale ogólnie podkłady, które mają takie satynowo-matowe wykończenie, one ogólnie są bardziej widoczne na twarzy niż właśnie jakieś rozświetlające. Ok, i to wygląda na razie tak. Ja na razie jestem zadowolona i teraz może Wam po prostu przeczytam, co tutaj producent nam pisze w tych kilku zdaniach, które są po polsku na etykiecie. Affinitone, idealne dopasowanie. Formuła z pigmentami dopasowuje się do odcienia Twojej skóry, by pozostawić ją nieskazitelną oraz ujednoliconą.
No tak wyszło, no mam wyrównany koloryt skóry, więc jest ok. Nawilżająca konsystencja. Lekka formuła podkładu z witaminą E natychmiast wtapia się w skórę dla idealnego pokrycia bez niedoskonałości, zapewniając uczucie nawilżenia skóry. No nawilżenia to ja nie czuję, a pod spodem miałam krem, więc to nie jest jakiś produkt mokry, przynajmniej moim zdaniem. On właśnie daje taki bardziej matowy efekt, więc bym się nie spodziewała jakiejś nie wiadomo jakiej rewolucji nawilżeniowej. No ale na razie mi się podoba, no wtopił się, tutaj sobie go rozprowadziłam, więc nie wygląda to źle, nie powiedziałabym, żeby ktoś powiedział, że mam za ciemny podkład, więc ten kolor powiedzmy, że jest ok. A teraz sobie dokończę makijaż i zaraz do Was wrócę. Ok. I wróciłam z pełnym makijażem. Jeżeli jesteście ciekawi, jakich kosmetyków użyłam, to oczywiście w opisie Wam wypiszę. Ale puder to jest Rimmel Stay Matte, dlatego że on nie daje takiego bardzo, bardzo mocnego matu i też wydaje mi się, że nie przedłuża tego makijażu jakoś znacząco, więc jest dobrym wyborem, żeby właśnie do takiego testu sobie go zaaplikować. I powiem Wam szczerze, że mi się na razie ten podkład podoba. Dosyć mocno kryje, ma ładny żółty kolor, nie ściemniał jakoś, bo tutaj mam na ręce jeszcze resztki, których używałam i powiem, że nie są jakieś bardzo pomarańczowe ani nic w tym stylu. Więc jeżeli chodzi o ciemnienie, to ja nie zauważyłam. Wszystko się ładnie blendowało na tym podkładzie, rozcierało. Puder jak nałożyłam, to bardzo fajnie twarz wyglądała tak satynowo, taka wygładzona, więc no nie mogę na razie absolutnie narzekać, ale to jest na razie, to dopiero nałożyłam, więc zobaczymy za kilka godzin. I od razu Was informuję, żebyście się nie spodziewali jakichś nie wiadomo jakich fajerwerków, dlatego że no niestety moja skóra jest tłusta. Na mnie po kilku godzinach może po prostu wyglądać to brzydko. No ale trudno, takie są testy na żywo, więc do zobaczenia zaraz. Moi drodzy, pora na podsumowanie tego podkładu. Mam go na sobie 4 godziny i zdaję sobie sprawę, że nie jest to czas najdłuższy, ale wydaje mi się, że po tym czasie już można co nieco powiedzieć na temat danego produktu. Więc jeżeli chodzi o ten podkład, to już mi się wydaje, że będzie długotrwały, dlatego że przez te 4 godziny nic mi nie zeszło z twarzy, wszystko wygląda bardzo dobrze, kontur jest zachowany. Jedyna rzecz, no zaczynam się świecić. Zaczęłam się świecić po około 2,5 godzinie i wtedy właśnie zaczęło to sebum delikatnie wychodzić i wtedy już czułam, że to jest ten moment, kiedy zaczyna mi to sebum wychodzić i teraz jak widać już jestem dosyć mocno błyszcząca, już to czuję na skórze, przeszkadza mi to uczucie, więc zaraz sobie zniweluję to papierem, żeby Wam pokazać, jak w ogóle się odbija ten produkt, czy się odbija na papierze. Ale na początek moje obserwacje. Podkład jest dosyć lekki, jest właśnie w takiej kremowej, płynnej formule. Bardzo szybko się nakłada go na twarz, po prostu byłam w szoku, jak go szybko nałożyłam.
Wydaje mi się, że delikatnie właśnie wygładza tak optycznie skórę, dlatego że ja mam rozszerzone pory i często te rozszerzone pory są podkreślone przez podkłady. Ten podkład mi tego nie podkreśla, mam wręcz takie wrażenie, że właśnie skóra jest taka wygładzona i te miejsca tutaj szczególnie na policzkach są takie fajne, ładnie wyglądają. I tak samo czoło. Ja na czole mam takie trzy dosyć wyraźne zmarszczki i ten podkład mi tego nie podkreśla, a większość podkładów niestety to robi, nawet jeżeli są wygładzające, więc na razie jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona. Kolor jest całkiem w porządku, mógłby być jeszcze jeden odrobinę jaśniejszy, żeby po prostu takie jaśniejsze osoby mogły go nosić, bo jak widzicie, on jest dla mnie taki na styk. Powiedziałabym, że kolor jest na styk, kiedy sobie go przyciągnę na szyję, to jest w porządku, ale gdybym była bardziej blada w połowie zimy, to nie wydaje mi się, żeby to był dobry odcień dla mnie. I teraz sobie wezmę ten papier. Ja nie mam chusteczek matujących, bo gdzieś te bibułki sobie rzuciłam i nie mam pojęcia, gdzie mam torebkę z nimi, więc po prostu zwykły papier sobie przyłożę do twarzy. Zresztą często tak robię tak naprawdę, jak nie mam bibułek. I to wszystko też bardzo ładnie matowi. O, najpierw po jednej stronie, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Jak dla mnie już jest efekt, po prostu odbija się troszkę na papierze. Przykładam delikatnie w kilku miejscach. I tak wygląda właśnie skóra, kiedy sobie to całe sebum odcisnę. Ja polecam tak robić, ja nawet zwykłym papierem toaletowym sobie to odciskam w ciągu dnia, dlatego że nie noszę zazwyczaj bibułek matujących, bo troszkę nie widzę sensu ich kupowania, dlatego że no jak widać to działa praktycznie tak samo, nic mi się nie starło. Dobrze, moi drodzy, to już będzie wszystko na ten temat. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was gorąco i oczywiście dajcie znać, jak Wam się film podobał. Do zobaczenia.